Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet i dzisiejszy film jest bardzo, bardzo informacyjny, ponieważ musimy poważnie porozmawiać, chcę wam przekazać dużo informacji, ponieważ nadchodzący tydzień może być naprawdę jednym z fajniejszych tygodni dla mnie i dla mojego konta, czyli mikalo26. Ale zanim wszystko powiem, będę opowiadać, zostaw łapkę w górę. Bardzo proszę, żeby każdy zostawił łapeczkę w górę, ponieważ chcę, żeby ten film dotarł do jak największej ilości osób, a przez to, że daje się łapki w górę, to wtedy film się bardziej promuje. Możecie też zostawić jakiś komentarzyk, napisać, do której dzisiaj mieliście lekcję, jeżeli byliście w szkole, do której ja dzisiaj na przykład poniedziałek mam 8 lekcji do 15, dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo długo, więc nagrywam ten film dopiero no 20 września, niedziela 22 nagrywam. Często będę tak wieczorem nagrywać, żeby po prostu żebyście mieli po prostu jakiś odcinek. Zasubskrybuj kanał, jak nie subujesz oczywiście, szary przycisk, pamiętaj o tym. I porozmawiamy sobie o moim koncie mikalo26. O co dokładnie chodzi? A roznosi się o to, że jak widzicie tutaj na ekranie, no pasek expa naprawdę już jest prawie cały pełny, prawie, w sumie tu wygląda, jakby był pełny, ale nie jest oczywiście, ponieważ mam 348 milionów expa, a potrzebuję 400 milionów, to jest bardzo dużo i chodzi tu o to, że kiedy będę mieć 1 miliard expa, czyli będę mieć tyle co Princess Igual, tylko 1 0 0 0 0 0 0 0 0 0, to wtedy wbiję 110 poziom, czyli mój cel życiowy, który chciałem po prostu od bardzo dawna, od ponad roku próbujemy wbić ten level. Były czasami upadki takie, że po prostu miałem gdzieś ten level i mówiłem sobie, dobra, nie wbiję tego. Ale teraz, kiedy jest to wydarzenie, czyli podwójne XP za przejście światów parkour, zrozumiałem, że jednak może lepiej ogarnąć ten level i w końcu go wbić i mieć potem święty spokój, niż po prostu tak nigdy go nie wbić. No więc postanowiłem z moimi przyjaciółmi pobijać ten level na sekundówkach. Jaki to sposób? A sposób to taki, że wchodziłem sobie na prywatną, no bo mam VIPa. I po prostu kiedy i szukam po prostu szukam sekundówek. Na przykład tu była kiedyś sekundówka szalona, teraz jest trudna, więc no średnio, no ale cóż poradzić. No i po prostu z tyłu jest meta, o tutaj jest meta i dostaje się jakąś tam expa. Tutaj dostałem na przykład 2000, to jest mało, bo na szalone dostaję 8000 i to jest już całkiem spoko, spoko liczba do wbijania, tak to jest Lipton. No i tak wbijaliśmy ten level i roznosi się tutaj o nagrody, ponieważ jak widzicie, naprawdę od bardzo, bardzo dawna nie odbierałem nagród. Możecie to zauważyć po tym, że aż 1 181 000 było kliknięć na moje zwierzaki i że za same zwierzaki zdobędę 2 miliony. To jest naprawdę chora liczba. Naprawdę to są naprawdę wielkie liczby. Albo że 428 tysięcy polubiło moje Blockstars, albo 67 tysięcy uśmiechów i za to dostanę 36 milionów expa, a to jest naprawdę bardzo dużo.
I obliczyłem, moi kochani, że jeżeli odbiorę te wszystkie nagrody wszyściutkie, to będę mieć około 39 milionów expa. A co to nam daje? Daje to, że jak dodam sobie do tej liczby aktualnej expa, to wyjdzie mi, że brakuje mi około 12 albo 13 milionów expa do wbicia levelka 110 i planuję go wbić w piątek. W piątek planuję go wbić i w sobotę byłby taki materiał. Będzie to... Wbijałbym 18 właśnie. Nie, gdzie ja mówię? 25 września bym wbijał ten level i 26 sierpnia na kanale by się pojawił taki odcinek. I o co tu chodzi? Chodzi o to, że proszę was bardzo, bardzo o pomoc. Chodzi tu o to, żebyście mogli zostawiać mi uśmiechy na konto mikalo26, lajkować Blockstary, lajkować, wszystko po prostu robić, co się da. Na przykład, moi kochani, jak użycie mojego prefabrykata, dostanę za to tyle expa, 5000 graczy podobno. A używanie moich prefabrykatów jest bardzo proste lub skinów, bo wystarczy, że wchodzicie, klikacie tutaj użyj, wychodzicie, zalicza się to jako użycie, a ja dostaję dzięki temu expa. Tak samo skiny możecie tak po prostu poklikiwać, na raz po prostu sobie poklikać tak i dzięki temu ja zdobędę expa i dzięki temu przyczynimy się do wbicia 110 poziomu, na który my bardzo ciężko pracowaliśmy razem, bo ja wbijałem ten level i wy wbijacie ten level, pomagając mi uśmiechami, więc razem współpracujemy i po prostu próbujemy, żebym miał ten 110 poziom. A co będzie po 110 poziomie? Raczej nic, ponieważ nie ma opcji, żebym wbił 111 poziom. W sumie nie podoba mi się ten level, wolę 110 na pewno. No chyba, że będę miał jakąś zachciankę, chociaż no, nie, no nie, odechciałem, <laughs> nie ma opcji, ja nie wbiję większego levela niż 110, tyle mi wystarczy, naprawdę, wystarczy mi, żeby się ucieszyć, naprawdę, bo 109 jest naprawdę brzydkim poziomem, 110 będzie takim ładniejszym, bo dwie jedynki. No więc proszę was o pomoc, jeżeli chcecie mi pomóc, to spoko. A żeby was zachęcić, no żebyście nie pomyśleli sobie, że a Mikalo chce uśmiechy, a nic za to nam nie da. A właśnie, że dam, ponieważ za każde 100 uśmiechów nowych, które przybędą na tym koncie, będę jedną osobę przyjmował do znajomych właśnie z tych próśb, albo po prostu patrzył sobie tak w Nexusie, albo jak kto tam będzie chciał. No możemy na przykład teraz sobie kogoś przyjąć, na przykład, może ta Diva Pro w sumie, może być w sumie, dobra, zaprosimy sobie jedną, albo nie zaprosimy, nie wiem dlaczego jak klikam to nie mogę i patrz, no klikam i nie działa. Postaram się po odcinku to zrobić, bo najwidoczniej teraz nie mogę tego zrobić, nie wiem dlaczego. Diva Pro, co nie? Chyba tak, mógłbym w sumie, tylko to będzie długo czekania. No więc powtarzam, możecie mi pomagać w levelu, bardzo bym was prosił o pomoc. Wszelakie lajkowanie Blockstarów, używanie, przechodzenie parkurów, dawanie uśmiechów, to wszystko pomaga, to wszystko w jakimś stopniu pomaga, najbardziej uśmiechy, no ale wiem, że jak nie macie VIP-a na przykład niektórzy, to możecie wysyłać tylko co godzinę, więc lajkowanie czy używanie jest naprawdę bardzo proste, a też pomaga oczywiście w wbijaniu tego poziomu. I dobra, no, <laughs> ja się to załaduję.
O, no i znikło, ale myślę, że chyba ją przyjąłem, bo nie było znaczka dodawania, tak mi się wydaje. Ale dobra, porozmawiamy sobie jeszcze o jednym temacie. Więc tak, uśmiechy, jakby ktoś mógł pomóc, to spoko. Dziękuję za każdy uśmiech, bardzo dziękuję, bo to wy pomagacie i dobrowolnie to pomagacie. A kolejną sprawą to chciałem taką dla wszystkich. Bardzo chciałbym takie coś wprowadzić. Dobra, mi się wydaje, że ja ją przyjąłem, bo nie było tam w ogóle ikonki tego dodawania, mi się wydaje, chyba, najwyżej po odcinku albo jutro sprawdzę. Po prostu chcę zrobić coś takiego, żeby było coś dla wszystkich. O co chodzi, już wam mówię. Na przykład teraz mamy wydarzenie, które się w sumie za niedługo kończy, w sensie te ze śmieciami. Można na przykład zdobyć zieloną bramę i w sumie właśnie jak to zniknie, to nie będę mógł stworzyć, więc w sumie mogę stworzyć to teraz na odcinku. No chyba tak, no nie są tak, no bo chciałem właśnie zbierać na tą zieloną bramę. No i mam wszystkie rzeczy, więc mogę ją w sumie stworzyć, więc stworzymy sobie tą zieloną bramę i to w sumie tyle, co można tu stworzyć, bo wszystko już mam takie ciekawe, więc mogę w sumie mogę to postworzyć sobie jak tak chcę, ok. No i resztę sobie na monety, bardzo dużo, 67, naprawdę rewelacja. No i jestem już biedny, mam tylko 3, 3, 3 aluminium, ale dobra. Więc chciałem zrobić coś dla was, ponieważ wiecie czy nie wiecie, często są eventy na blockstarplanet, gdzie trzeba zbierać kryształy jakieś nowe i po prostu za nie się zdobywa jakieś przedmioty i tak dalej. Na przykład teraz już od dawna, dawna mamy właśnie te kryształy kinetyczne. Ja w ogóle też chciałbym wbić sobie, chciałbym tą bramę VIP sobie kupić, no ale troszeczkę wolno mi to idzie, no nawet połowy nie mam, <laughs> a no jest problem, więc postanowiłem taki pomysł. Ja czasami robię coś takiego, że wchodzę w parkour, klikam wybierz i wpisuję poglaszcz Mikalo. Nie wiem, czy to było przez L czy przez L. Tak i tak chyba będzie ok, ale raczej przez L, poglaszcz. To właśnie ja często robię coś takiego, że wchodzę na takie parkoury i w tych parkourach chodzi o to, że jest blisko start i meta, a i są właśnie żaki do głaskania. Najczęściej jest ich 5 i po prostu dzięki tym parkourom mogę szybko zdobyć na przykład kryształy kinetyczne, jak widzieliście. Dobra, zobaczymy sobie jeszcze jakiś. Ten jest też fajny, tutaj widzę. Tutaj żaki, patrzcie. Już zobaczymy, ile będzie kryształów kinetycznych. Czy będą, czy będą? Okej, teraz były śmieci. No cóż, czasami się trafiają kryształy, czasami śmieci, a czasami zwykłe kryształy. Poczekajcie, poczekajcie. Dobra, pójdziemy na to. No bo chciałem wam pokazać, że dają te kryształy kinetyczne. Powinny dawać. No halo, halo. O, widzicie, dało kryształ. Puste puszki dają, no po prostu to jest super. A na dodatek daje nam to rekordy dnia, ponieważ te parkoury mają, znaczy tak zwane parkoury, mają ocenę jakąś, na przykład łatwą. Dzięki temu można wbijać łatwo rekordy dnia i więc to naprawdę te mini parkoury są naprawdę mega przydatne do rozwoju blockstarplanet, żeby wam pomagać, żeby łatwiej zdobywać te kryształy, bo dzięki głaskaniu rzekom Po prostu łatwiej się zdobywa kryształy, no bo po prostu wchodzicie sobie na Nexus, klikacie, ale żeby sobie to łatwiej ułatwić, to po prostu można robić takie parkoury. Więc jeżeli masz żyżaki, najlepiej jakbyś miał 5 albo 4, to po prostu zrób taki czat, poglaszcz Mikalo i właśnie dawajcie żelaki start meta bardzo blisko i żelaki obok tego. Dzięki temu możemy sobie pomóc i po prostu wszyscy będą zadowoleni. Więc no, jeżeli masz jednego żelaka albo dwa, to lepiej żebyś nie robił, no bo po prostu jakby, no wiecie, no dwa żelaki to jest bardzo mało i po prostu to jest mniejsza efektywność, mi się wydaje, więc jeżeli ktoś ma naprawdę dużo żelaków, tak 4-5, no bo tylko 5 można maksymalnie jakby no na świat dać, to zrób to i dzięki temu, aha, no ktoś tu oszukał i zrobił coś takiego, nie oszukujcie, bo to nie ma w ogóle sensu największego, po co oszukiwać takie coś, bo to jest dla nas, a nie żeby po prostu komuś psuć takie coś, więc jak po prostu chcecie, to zróbcie takie coś, żeby każdy mógł sobie łatwo i fajniutko bijać właśnie kryształki na po prostu, no można też w sumie zwykłe kryształy bijać, naprawdę to jest szybki proces. A na dodatek wbijamy dzięki temu rekordy dnia, bo zobaczcie sobie na to, parkour 40. Znikąd, 40 mam, nawet nie wiem, kiedy ja to zrobiłem, naprawdę. Wczoraj tylko chyba wbijałem te rekordy dnia i teraz właśnie i mam 40, jestem 27. Bardzo prosto, bardzo prosty sposób na wbicie się na parkoury tygodnia i zdobycie jakiegoś fajnego miejsca, więc naprawdę zachęcam do robienia takich mini parkurków, one są naprawdę fajne. I tyle w sumie, nie ma co więcej gadać, odcinek jak odcinek, bardzo informacyjny. Jeżeli dotrwałeś do końca, napisz pierniczek, piernik, za niedługo święta, w sumie za niecałe 100 dni, więc fajnie. No więc dziękuję i do kolejnego odcinku, więc siemanko.